Czy James Bond był bezdomny? Wiedziałeś, że odtwórca roli Jamesa Bonda nie zawsze jeździł luksusowymi samochodami? Daniel Craig jako marzący o aktorstwie szesnastolatek przeprowadził się do Londynu, gdzie wstąpił do National Youth Theatre. Ledwie wiązał koniec z końcem mimo sukcesów w teatrze. Dorabiał, pracując jako kelner, jednak nie zawsze starczało mu pieniędzy na czynsz. Dlatego często wspomina noce spędzone na ławkach w londyńskich parkach. Jeśli chcesz poznać więcej takich ciekawostek, zostań z nami na dłużej.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Dziś w naszym studiu mamy dwójkę gości, a właściwie to gościń. To Kinga i Oliwia. Dzień dobry, dziewczyny.
Dzień dobry.
Dyskutować dziś będziemy o domu bez domu, czyli projekcie, w którym bierzecie udział.
Dokładnie.
Co to za projekt, ten dom bez domu?
To jest projekt, który realizujemy w ramach Olimpiady Zwolnieni z Teorii i on porusza problem stereotypów na temat osób bezdomnych, ponieważ naszym celem jest zwalczanie właśnie tych stereotypów, które istnieją w społeczeństwie.
I co w związku z tym się działo a propos tego projektu?
My nagrywamy generalnie takie wywiady z osobami w kryzysie bezdomności, aby pokazać, że ich sytuacja nie wynika najczęściej z powodu uzależnienia od alkoholu, natomiast że najczęściej przyczyny są zupełnie inne. A jeżeli już, to alkoholizm jest dopiero skutkiem takiej sytuacji.
Cóż to za zainteresowanie w tym wieku? Jesteście w tej chwili w trzeciej klasie liceum, tak?
Tak.
Żeromskiego.
Tak.
Tak.
Mhm. I skąd to zainteresowanie tematem nagle się pojawiło u was?
Akurat pomysł na projekt był mój, ponieważ narodził mi się, gdy spacerowałam kiedyś po Łodzi, ponieważ tam była taka kampania właśnie opowiadająca historię osób bezdomnych.
Chodzi o miejscowość, o miasto Łódź.
Tak. I po prostu tam były takie plakaty rozwieszone, natomiast były w mało widocznym miejscu i stwierdziłam, że warto jest to nagłośnić. Zapytałam Oliwię, czy byłaby chętna do współpracy, no i tak się narodził nasz projekt właściwie.
Co na to, Oliwia?
Byłam chętna.
A, rzeczywiście, była chętna. No i od czego zaczęłyście w ogóle ten projekt?
W sumie zaczęłyśmy od wymyślenia pomysłu, jakby to miało wyglądać, jaki mamy plan i zgodnie z realizacją Olimpiadzie Zwolnieni z teorii organizowałyśmy nasz projekt.
Mhm. Krok po kroczku zaczęłyście od...
Założenia social mediów.
O, proszę bardzo, no to w dzisiejszych czasach jest to klucz do sukcesu, ale przy okazji tego oczywiście zaangażowaliście swoich znajomych, którzy zaczęli ten profil w jakiś sposób Polabiać.
Tak, tak.
Aha. A potem?
Później w sumie stwierdziłyśmy, że musimy znaleźć jeszcze kilka osób do zespołu, ponieważ robiąc projekt na większą skalę, no to warto mieć osoby z różnych stron Polski, więc przez grupę Zwolnionych z Teorii na Facebooku znalazłyśmy jeszcze 6 innych osób z Katowic, Chorzowa, Gdyni, Warszawy, Radomia i oni właśnie obecnie pomagają nam i współtworzą z nami ten projekt.
No dobrze, to już wiemy, że ten projekt zaistniał, social media zaistniały i teraz co dalej w tym projekcie się działo?
Robiłyśmy wywiady z osobami bezdomnymi, żeby pokazywać ich historię w social mediach i organizowałyśmy akcje charytatywne.
Na czym polegały akcje? Całkiem niedawno była taka, miała miejsce w Bielsku-Białej, prawda?
Tak, tutaj może Oliwia, bo akurat ona była pomysłodawczynią tej konkretnej akcji.
Dawaj, Oliwia.
Zorganizowałyśmy akcję charytatywną z rozdawania paczek z żywnością dla osób bezdomnych w Bielsku-Białej.
Mhm.
Współpracowałyśmy z Zupą za Ratuszem. Otrzymałyśmy pieczywo od piekarni Bronowscy. Było to 16 bochenków chleba, 90 kawałków ciasta i dzięki nim mogliśmy to rozdać osobom, tak.
Podzieliłyście się. Mhm. No to cudownie. To znaczy rozumiem, że co najmniej 16 osób dostało od was chleb i jeszcze miałyście okazję z nimi porozmawiać, nawiązać relację jakąś.
No akurat wtedy tej okazji było mało, ponieważ te osoby się dość szybko rozeszły, natomiast
Mhm. A, no tak. Poza tym z pełnymi ustami bardzo trudno się mówi.
tak.
Okej. Okay. Powiedzcie mi, bo to jest <clears throat> ciekawe. Wywiady a propos, czy to trudno w ogóle przeprowadzać wywiady z takimi osobami, bo to chyba jest dość skomplikowane, prawda? Nie wszyscy chcą się dzielić tą informacją.
To prawda, nie wszyscy chcą się dzielić, a jak chcą się dzielić, to nie chcą, aby to jakkolwiek upubliczniać w internecie.
Mhm, mhm. Ale opowieść to już jest zupełnie co innego.
Tak, tak, to prawda. Natomiast aby właśnie mieć to w takiej formie wywiadów, którą chciałyśmy, no to właściwie weszłyśmy we współpracę z Fundacją Ja Jestem z Warszawy i tam właśnie pani Natalia, która pracuje w tej fundacji, pomogła nam i umówiła nam kilku panów właśnie w Warszawie na te wywiady, więc pojechałyśmy tam właśnie z Oliwką i nagrałyśmy te materiały, które obecnie są na naszych social mediach.
Mhm. No dobrze. Rozumiem, że możemy też te wywiady w jakiś sposób upublicznić, opowiedzieć o nich tutaj teraz też?
Tak, tak, mieliśmy zgodę.
To w takim razie posłuchajmy, co mają do powiedzenia.
Mechanikiem kierowcą. No 20 lat, jakby nie było, to bo liczę tylko w tym zakładzie. Do mechanika kierowcy, co robiłem, jeździłem po Polsce, całej wzdłuż i wszerz. Wiem, gdzie zakątek jakiś, jak co. I tak się robiło, jeździło. To nie jestem, nie? Bo nie będę, bo od urodzenia już mam nerwicę lękową, mam wrodzoną i tak dalej, także rodziny to się najlepiej wejdzie na zdjęciu. Dla mnie tak jest.
Nie lubię, żeby się kogoś prosić o coś tam, o jedzenia, bo coś.
Sytuacja rodzinna tak się ułożyła, że trzeba było sprzedać mieszkanie rodziców po śmierci ojca i zostałem po prostu bez meldunku. Praca się skończyła, firma po prostu upadła, w której pracowałem. Pieniędzy nie wystarczyło na wynajem mieszkania. Przez pewien czas mieszkałem u znajomego, któremu pomagałem w gospodarstwie, znaczy w gospodarstwie, choć w utrzymaniu mieszkania. Podupadł na zdrowiu, także zacząłem się nim opiekować. Zaczęły się już takie sytuacje, że musiałem go wykąpać, przebrać, ubrać. No i ze względu na jego zły stan zdrowia zabrał go do domu opieki. No i wtedy zostałem drugi raz bez mieszkania.
Świetna praca reporterska, ale to nie jedyne wywiady, które przeprowadziłyście, prawda?
Tak, przeprowadzałyśmy też wywiad w Krakowie akurat z panią, która była w kryzysie bezdomności.
Czyli jak widać z tego, to nie alkoholizm jest tym takim podstawowym problemem, który sprowadza ludzi do bezdomności. Powodów jest całe mnóstwo, a takie spojrzenie z punktu widzenia ulicy, kiedy widzą już tylko osobę, która jest załamana, bezdomna, brudna i wszyscy myślą, pewnie piła. Nie? I to jest takie bardzo szybkie ocenianie ludzi, a tu się okazuje, że jest zgoła inaczej. Czy są jakieś miejsca, w których właśnie ta pomoc tym osobom jest czyniona? Czy coś wiecie na ten temat?
Tak, no są takie miejsca. Przykładowo w Bielsku-Białej jest na przykład Stowarzyszenie Działamy, dla którego też przeprowadzałyśmy zbiórkę artykułów typu na przykład środki czystości czy jakieś ubrania, właśnie aby przekazać tam na pomoc tym osobom w kryzysie bezdomności.
Mhm. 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 A słyszałyście też o bracie Albercie?
Tak.
Super. Moje drogie, a powiedzcie mi, a propos tego zaangażowania, to znaczy ten efekt dla was, to są jakieś dodatkowe punkty na studiach, może coś więcej, czy w związku z tym, co teraz zauważyłyście, to chciałbyście się zaangażować w jakieś prospołeczne działania?
Jeżeli chodzi o samą olimpiadę, to ona pozwala na rozwój kompetencji miękkich i daje później takie certyfikaty z zarządzania projektami.
Mhm.
Wiem, że też niektóre uczelnie już powoli wchodzą właśnie we współpracę ze zwolnionymi z teorii i później są jakieś w związku z tym dodatkowe punkty do rekrutacji. Natomiast to jest, że tak powiem, w trakcie jeszcze.
Mhm.
Natomiast no my właściwie zaczęłyśmy tą działalność prospołeczną, gdy założyłyśmy projekt już w 2023 roku. Wtedy był to projekt, tak, wtedy był to projekt edukacyjny.
To już 2 lata. Okej. Mhm. Okej. I coś dalej? On się dalej kontynuuje? Będzie miał ciąg dalszy? Czy ten projekt się po prostu kończy i teraz czas na następny?
Chciałybyśmy, aby miał ciąg dalszy, natomiast tam były pewne komplikacje, ponieważ chciałyśmy robić zajęcia w szkołach, no ale są teraz pewne te ograniczenia, że...
Mhm. A, musiałybyście mieć specjalny kwit, że jesteście, że tak powiem, no tak, ale wy jesteście w tej chwili w wieku powyżej 18 lat?
Tak, tak.
Nie,
Nie, jeszcze poniżej.
No właśnie, to wy też potrzebujecie takie dokumenty, że jesteście niekarane?
No, potrzebujemy.
Okej, no dobra, no dobra. Czyli będziecie się musiały postarać o coś takiego, żeby w przyszłości ewentualnie edukować innych w tej dziedzinie, albo zaangażować się w jakieś stowarzyszenie, które działa na ich rzecz, prawda?
Tak. Prawda.
Obudziło was to w jakiś sposób.
Tak, no myślę, że od tego się w sumie zaczęła taka nasza pasja, jeśli mogę to tak nazwać, do tej działalności społecznej.
Okej. Dziękuję wam, że podzieliłyście się z nami tą wiedzą. Popatrzmy jeszcze na kolejne wywiady.
Na imię mam Cezary, mam 61 lat. Miałem rozwód z żoną, rozstałem się właściwie z żoną. Ja uważam, że to w tym momencie się stała taka moja bezdomność, bo zabrakło mi najbliższej rodziny. Przyszedł ten krytyczny moment, się okazało, że nic nie mam, że nie mam rodziny, że nie mam, że tak powiem, dokąd pójść. Mimo tylu osób, które znam, nie mam z kim porozmawiać tak naprawdę i zawsze pracowałem, wie pani. Różne zawody miałem w życiu.
Było nas w ogóle pięciu braci, których matka sama nas wychowywała, bo ojciec zmarł, jak miałem 13 lat. Ważniejsza była praca i każdy myślał, że te drżenie rąk, ta moja w ogóle choroba była spowodowana ciężką pracą. Musiałem już wrócić, bo w 2021 roku zmarła mama i całość tego, nie było tego dużo, ale był to tam dom rodzinny i ten przejął brat. A ja zostałem z niczym, jak to się mówi.
A gdyby ktoś was szukał, to gdzie może was znaleźć? W tych mediach społecznościowych oczywiście.
Na pewno na Instagramie, na Facebooku, także na YouTubie i innych platformach.
Na TikToku?
Też.
Bo to tak właśnie przed chwilą rozmawialiśmy sobie w trakcie odtwarzania tego filmu, że TikTok to dla mniejszych, dla was to Instagram, dla starszych Facebooki i YouTube, więc może skupimy się na tych czterech. Ok?
Dobrze.
Czyli YouTube to jest...
Dom bez domu, podłoga ZWZT.
Okej.
Facebook Dom bez domu. Instagram Dom bez domu, podłoga ZWZT. Natomiast TikTok Dom bez domu.
No i tyle. Dziękuję wam za przybycie do studia. Na samo zakończenie puścimy jeszcze materiał promujący całą waszą akcję, który został zrealizowany na bazie waszych doświadczeń.
Dokładnie.
Szanowni Państwo, nie oceniajcie, prawda dziewczyny?
Dokładnie.
Tak.
Dziękuję wam za przybycie do studia, Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Przez wiele lat byłem mechanikiem i kierowcą. Później okazało się, że choruję na nerwicę lękową. Nigdy nie czułem wsparcia rodziny.
Zostałam wywieziona z kraju. Rok temu wróciłam i od tego czasu żyję na ulicy. Jestem naukowczynią i czekam na rozpatrzenie mojej pracy.
Kiedyś pomagałem osobom w kryzysie bezdomności. Niestety, samotność i kłopoty finansowe spowodowały, że teraz sam potrzebuję pomocy.
Ludzie w kryzysie bezdomności to osoby, które się nie poddały, nie poddają się i każdego dnia walczą o lepsze jutro.
Nie zawsze alkoholizm prowadzi do bezdomności. Często to bezdomność, odrzucenie i samotność prowadzą do alkoholizmu. Wspieraj, nie oceniaj.
Wspieraj, nie oceniaj.